Cześć Marcela, co u ciebie słychać?
Cześć, wszystko dobrze, <laughs> tak jak widać.
Od razu przejdę do konkretnego pytania. Jak wyglądają twoje relacje z Miśkiem teraz po rozstaniu?
Na ten moment nie ma żadnych relacji.
O, dlaczego?
Dlatego, że no, nie jesteśmy w związku, wychowujemy wspólnie syna, więc tak to na ten moment wygląda.
Okej, ale nie rozmawiacie ze sobą w ogóle? Bo mi chodzi o takie nawet relacje koleżeńskie. Wiem, że już nie miłosne, ale koleżeńskie czy są?
<laughs> Nie. I powiem ci uczciwie, że wolałabym na ten temat nie rozmawiać, dlatego że Michał też się nie wypowiada, więc jakby z szacunku do niego i po prostu.
To dwa ostatnie pytania, jak oceniasz go jako tatę po rozstaniu?
Też nie chciałabym mówić po prostu na ten temat. Wiem, że to jest materiał jak złoto, ale naprawdę wolałabym zupełnie pominąć.
Okej, ale jak nie macie
To jest etap zamknięty w moim życiu i
Ale Fryderyk jest zaopiekowany i czasem bywa u niego.
tak, tak.
Okej, ostatnio pojawiła się w mediach informacja, że ma nową dziewczynę. Czy zabolało cię to? Bo ja kiedyś miałem bardzo podobną sytuację i nawet jak już się rozstałem, to był ten ból.
Też nic nie powiem, naprawdę, naprawdę. No. Ale mogę ci powiedzieć, że mam płytki z recyklingu, ze sprzętów elektrycznych i elektronicznych.
Mhm. Dobra, a czy masz kogoś, ty?
Nie, nie mam i powiem ci, że właśnie, że jeszcze chyba nie jestem gotowa na to, żeby z kimś się związać. Myślę, że generalnie kobiety mają trudniej, bo jeżeli mają dziecko, to też myślą o sobie, o dziecku, jako o przyszłej relacji. Więc myślę, że to jeszcze nie moment dla mnie.
Ale myślisz, żebyś miała problem z zaufaniem?
Nie, z zaufaniem nie, bo ja z tym generalnie nie miałam problemu. Michałowi bardzo zaufałam, ale miałabym problem chyba z miłością, żeby się zakochać. O, myślę, że to.
Czyli teraz czas na ciebie, na twoją realizację.
Bo kiedyś ktoś powiedział, że lepiej być kochanym niż kochać, ale to nieprawda, że lepiej być kochanym niż kochać. To trzeba, obie strony muszą siebie kochać i chcieć. No do tanga trzeba dwojga zawsze.
Okej, no to miało być ostatnie pytanie kiedyś tam, teraz już będzie naprawdę ostatnie.
Pomponik, jak zaraz materiał wejdzie, to ja kurczę.
<laughs> Misiek pewnie zadzwoni, nareszcie się do ciebie odezwie, będzie relacja. Czekaj, bo teraz mnie wytrąciłaś z uwagi i zapomniałem.
Dobrze, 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 nie myśl o tym, nie myśl o tym.
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Już sobie przypomniałem. Czy czułaś się trochę zawiedzona, jak się rozstaliście? Że władowałaś tam tyle miłości, a to się rozpadło.
No rozstania są zawsze bardzo trudne, czy jest dużo miłości, czy jest mało, czy jest dziecko, czy nie. Jeżeli dwoje ludzi myśli o sobie poważnie i przychodzi ten moment rozstania, takiego definitywnego, no to wierzę, że to jest bolesne dla obu stron.
A myślałaś o tym, żeby iść do sądu po alimenty, czy je dostajesz?
<laughs>
No wiesz, to jest istotna bardzo sprawa.
Michał sypie tyle forsy, no nie no, no to my mamy dogadane między sobą, ja nie chciałabym takich rzeczy wywlekać po prostu, wiesz.
Ej, to fajnie, że potrafiliście po rozstaniu się dogadać i nie musieliście chodzić po sądach, bo niektóre kobiety muszą iść do organów władzy.
Wiem, że muszą, bo dużo moich koleżanek właśnie szło.
Czyli koniec końców gentleman.
Ale mnie ciśniesz, ale mnie ciśniesz.
Ale to już kończymy, kończymy, idziemy na pokaz. Koniec końców gentleman, tak?
Niech będzie gentleman, no. <laughs>
Dziękujemy bardzo. Marcela, uciekaj na wybieg.
Pozdrawiam pomponik.pl. <laughs>
A my pozdrawiamy Marcel Leszczak. Dzięki.
Dzięki.